Tak, no proszę.
Ufne.
Chłopaki, gdzie jesteście?
Po twojej lewej.
Roman dostał kulę.
Dostałem, chyba było trzech.
Ale wy ma jeszcze jedno życie.
Ale to spoko, teraz postaram się nie zginąć. Idę do was, już biegnę. Może jakąś inną broń mam, a propos.
Nie wiem, czy oni nie będą się respawnować w nieskończoność.
No mam takiego shotguna. Myślisz? Że też musimy po prostu zadziałać?
No słyszę tego skurczybyka gdzieś tu pode mną stoi.
Dobra, ja spadam, panowie. Bierzcie motory i spadamy.
Ty no, ale przyjechali, kawaleria przyjechała.
Ta, jesteś goście w ogóle. Makabra. Jest ich tu w chusteczkę.
Dobra, jak wyjedziecie na motocyklu, to już jest bezpiecznie. No nie jest. Na jakim jesteście etapie?
Na etapie przeżyć i dać się zabić.
Tak.
Jest źle.
Gonią mnie, cholera.
A tu jeszcze dwa motory do sprzątnięcia. Jest kiepsko. Dostaję wciry aż bliżej.
Dobra, dostarczyłem motocykl. Jakbym miał jakiś środek lokomocji, to bym wrócił wam pomóc, ale lecę na piechotę.
Dobra, trzech rozwaliłem.
Roman, ty żyjesz?
Żyję, żyję, żyję. Jeszcze ich jest tu paru.
Są motory, ale
Naprawdę, najlepszą metodą jest ukraść ten motocykl i jak najszybciej uciekać.
rozpieprzyłem gościa jednego.
Roman, koło siebie masz jakiegoś gościa. A, już nie masz. Dobra, siadam na samochód.
O kurwa, dostałem.
Znaczy na
Było
O, Don
motor.
dwóch.
Antoni ukradłeś, widzę. A ja cały czas szukam jakiegoś środka. Stop.
Był jeden, ale okazało się, że jest ich dwóch.
Roman, jak tam radzisz sobie? Bo jadę z motorem już.
Dobra, gdzieś tu do mnie grzeją, strzelają.
Jadę, Adaś, w twoją stronę.
Ale załatwiłem gościa.
Jadę pomóc Romkowi.
Dostał.
No to jadę do was. Też zaraz będzie wsparcie.
Ja motor postawiłem tutaj na krzyżówce. Roman, pakuj się na motor.
Tu mam na razie sytuację taką, że tam do mnie strzelają. Troszeczkę odpocząć.
Jadę do was, wytrzymajcie w miarę możliwości.
Gdzie on jest? W tym na kiblu siedzi. Siadaj, Roman, na motor, już jest czysto.
Okej.
Żeśmy wszystkich wyprzętnęli, ja też siadam na motor.
No, Adaś. A, jeszcze jeden jest motocykl.
Jeszcze grzeje.
Poczekajcie, to ja go jeszcze muszę zabrać. Tylko że tu jeszcze jest jakiś gość, który do mnie strzela.
No wiem, ale Roman ma motor. Ile tych motorów jest?
No właśnie nie wiem, czy nie strzelić,
4?
Jeszcze jest jeden motor, słuchajcie, do...
kurczę.
No to wsiadaj, już chyba czysto jest, nie?
Nie jest czysto.
Nie, jeszcze jest gościu tam.
Dobra, wracam się.
Gdzie oni są?
Ale tu jest dwóch.
Zdejmiecie ich?
Dobra, załatwiłem. A jeszcze jest jeden. Laska. Dobra, załatwiona.
Dobra, dzięki. Spadamy.
Dobra, no to na motory, tak?
Tak? Adaś na motocyklu, jeszcze Roman.
Idę, idę, idę i... Gdzieś tu zostawiłem ten motor. Gdzie go zostawiłem? Gdzie zostawiłem? No gdzieś tu był.
Tu jest Roman. W krzakach, koło mnie. Koło przyczepy.
A, jest, okej.
No, troszeczkę koszula, jakby to powiedzieć, przyczerwieniła się, ale to bardziej świątecznie.
To co, za wami panowie, spadamy.
<laughs> O, sorry.
Ach! <laughs> Spoko.
<laughs> Trochę ci zajechałem drogę. <laughs>
Spoko luz.
Bez kraksy, panowie, bez kraksy.
Ej, dobra. O!
Samochód się pojawił przed maską.
O ja cię wysadziło. No, to widziałem akcję.
Widziałeś, po prostu pojawił się, zmaterializował się.
Widziałem, wyjechał. Czekamy, czekamy.
Dzięki.
Siadasz? Jesteś, okej.
Jedziemy, jedziemy tam.
No czekam na chłopaków, czekam, czekam.
No są nieobliczalni po prostu. A, jesteś Adam. Jedziemy, jedziemy. No tak dziwnie się zimą jedzie motorem.
No, zwłaszcza bez kasku, Romku. <laughs>
<laughs> Bez rękawiczek, bez palta. <laughs>
Ale Romek pędzisz.
Zaraz będzie krak.
Nie no, to tylko. Nie będzie kraksy zaraz. Jedziemy. Nie no, ale biało jest. No, zrobili niespodziankę. Białe szaleństwo.
Zobacz, co się dzieje. Marta mówiła, że jedę wolno, a dosyć szybko, a zobacz, co tam się dzieje z przodu. Pędzę na złamanie karku.
O. No ja minąłem rzekę.
A gdzie wy żeście tam wystrzelili?
Długo się jedzie.
Ach, ktoś w drzewko.
Drzewo mnie położyło.
<laughs>
<laughs>
Adaś, widzę, skoczył.
O Jezu, dostałem krzakiem w głowę.
Co to za kurcze chynchy jakieś.
Dostałem gałęzią w łeb i mnie strząsnęło z motoru.
No właśnie. To jest najciekawsze. Ja mówię, kurczę, jakiś krzaczek, a tu za tym krzaczkiem jest płotek.